Wielu ludzi nie wie, do czego to wszystko ma zmierzać. Wszystko, czyli ich życie, świat, egzystencja. Mówiąc zaś w jednym zdaniu, Pan Bóg postanowił stworzyć sobie rodzinę. Tak, Pan Bóg jest bowiem istnieniem istniejącym od zawsze, duchem i umysłem, który nie ma ani początku, ani końca, samą miłością. Niemniej w pewnym momencie Pan Bóg, jak to ma miłość w zwyczaju, zapragnął się tym istnieniem z kimś podzielić, z innymi istnieniami. Bowiem tak działa miłość, że chce włączać w swój obręb wszystko to, co istnieje wokół niej. Zaś w przypadku Pana Boga to nawet przekracza tę granicę, bowiem wówczas nawet nic poza samym Panem Bogiem, który jest samym istnieniem, nie istniało. Pan Bóg zatem pomyślał Boży plan, plan stworzenia świata materialnego i innych istot. Pan Bóg postanowił bowiem wyjść poza samego siebie, wyjść poza sferę ducha, a to w określonym celu, ale o tym za chwilę. Najpierw bowiem w samym Panu Bogu zaistniał podział. Podział w tym celu, po pierwsze, aby miłość nie była statyczna, ale mogła krążyć w samym Panu Bogu. A po drugie, aby możliwe było stworzenie świata zewnętrznego, aby miłość mogła cyrkulować w każdą z możliwych stron i wymiarów. I tak, część Boga przyjęła postać Słowa, które mając naturę Boga, mogło też być wypowiedziane, czyli uzewnętrznić się poza Bogiem, poprzez co mógł zostać stworzony świat zewnętrzny. Zaś inna część Boga przyjęła postać relacji pomiędzy Bogiem Ojcem a Słowem, czyli Ducha Świętego. I tak miłość Boża zaczęła krążyć pomiędzy trzema osobami, będącymi wciąż jednym i tym samym Bogiem, czyli Trójcą Świętą. Wtedy też zostało wypowiedziane zewnętrznie Słowo, poprzez które stał się cały zewnętrzny świat, świat aniołów i świat materialny, który miał się stać światem ludzi. Chodziło bowiem o to, aby miłość Boża mogła dotrzeć do różnego rodzaju stworzeń, a także o to, aby Bóg mógł przebywać pomiędzy tymi stworzeniami, aby miłość Boga rozszerzyła się wszędzie.
Samo istnienie aniołów nie dawało jeszcze takiej możliwości przebywania Bożego między stworzeniami, bowiem każdy anioł z tego względu, iż jest bytem niematerialnym, stanowi osobny gatunek, bowiem aby odróżnić się od każdego innego anioła, musi posiadać tylko jemu właściwe elementy wewnętrzne, duchowe. Stąd też nie było możliwe nadejście Słowa pod postacią anielską, bowiem wówczas Słowo, druga osoba Boża, mogłaby się stać tylko jakimś jednym określonym aniołem, a nie współbratem wszystkich aniołów. Dlatego też było potrzebne stworzenie materialne, czyli ludzie, a mówiąc w sensie ostatecznym rodzina. Bowiem w przypadku stworzenia materialnego to właśnie materia jest elementem łączącym i to ona pozwala traktować rodzaj ludzki jako jeden gatunek, podczas gdy u aniołów to każdy anioł był poszczególnym, osobnym gatunkiem. Przez różnice duchowe właśnie, indywidualne, które określają i wyszczególniają poszczególnych aniołów. Zatem dla pełni rozszerzenia się miłości potrzebna była rodzina, a to po to, aby Bóg mógł się narodzić w sposób naturalny i wejść w świat stworzeń, niosąc im Bożą miłość. Ma to zaś również swoje określone konsekwencje dla przyszłości i przeznaczenia rodzaju ludzkiego. Otóż, jak mówi Pismo Święte, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. I dalej. Jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Co to wszystko oznacza? Warto tu przed wyjaśnieniem dodać jeszcze kolejne fragmenty z Pisma Świętego, które mówią: jesteśmy bogami i wszyscy synami Najwyższego. Czyli rodzaj ludzki został przeznaczony do uczestnictwa w życiu Bożym i w Bożej miłości. Jest to naprawdę niewysłowiony dar, aby Bóg był pierworodnym między wielu braćmi oraz aby stworzenie zostało wprowadzone na poziom życia Bożego. A to dzięki właśnie trzeciej osobie Bożej, Duchowi Świętemu. A w jaki sposób się to stanie? Otóż po końcu świata materialnego, skoro Jezus Chrystus objawi się i nadejdzie już jako Pan wszystkiego, wówczas, jak mówi Pismo Święte, A gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Czyli Pan Bóg, Ojciec i Stwórca wszystkiego, udzieli wówczas zbawionym stworzeniom swojej rodzinie dzięki Jezusowi swojego ducha w sposób permanentny i wieczny. I wówczas Duch Święty spocznie w stworzeniach na zawsze. Istotne bowiem w powyższym cytacie były słowa, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. A sposób, w jaki się to stanie, również został wyrażony w wyraźny sposób w Piśmie Świętym. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Oraz jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, aby też wspólnie mieć udział w chwale.